Już nawet nie siema, a chyba dobry wieczór wszystkim, bo tam jest zegar. Jest godzina za dwadzieścia, dwudziesta pierwsza, albo inaczej dwudziesta czterdzieści. Żeby nie myśleć, że to jest yy, przed dziewiątą rano, bo nie jest. Także jeszcze raz dobry wieczór wszystkim. Tym, którzy obserwują, nie obserwują, mają zamiar obserwować, chcieliby obserwować i nie wiedzą, co zrobić, to obserwuj. Będę zadowolony. Żeby nie było, dzisiaj trzeba przejść już do rozcinania tej pięknej tarcicy. Wszystko przygotowane. Żeby nie było, tak, żeby nie było dlatego z tego względu, że za chwilę tu będzie, że tu się tylko kupuje, sprząta, wiesza, remontuje, czyści, a nic się nie robi. On właśnie, że się robi. Także dzisiaj zamierzam pokazać, nie wiem na ile mi się to uda, bo będzie to pierwszy taki film, jak będę to rozcinał, ale zechcę pokazać, ustawić w jakimś sensownym miejscu kamerę. Sam nie wiem, jak to wszystko się zachowa. O, tu pod nogami odkurzacz, może wydawać się dlaczego, ale no nie wiem, zamiast dmuchać sprężonym powietrzem i mieć pył na całym warsztacie, wolę wciągać z każdej yy, dechy pył przed rozcinaniem, żeby i tarczy zaoszczędzić i tego wszystkiego. Także pomału zapraszam do materiału. Tak, to będzie taki roboczy debiut wideo. No to od razu powiem, że wyznaczyłem sobie linię. Wzdłużna linia to jest linia poglądowa, orientacyjna, służąca do wyprowadzenia krawędzi w tej desce i w dużej mierze do odcięcia bieli, zostawienia twardzieli. Ładnie się rymuje. I czemu ma to służyć? No, przygotowaniu tarcicy pod rozcięcie na poszczególne lamele. Niestety tego musimy się pozbyć, no bo nic z tego nie zrobimy. I bieli również. A pokażę, jak wygląda na całości. Może to będzie widać, ale ciężko będzie. Deska jest no taka dość krzywa. Nie widać tego tak bardzo, jak widać to w rzeczywistości, ale taka jest. No i trzeba jakoś tą linię prostą wyprowadzić. W pierwszej kolejności właśnie linia pomocnicza. No i co tu więcej dodać? Jak już ta linia pomocnicza istnieje, przystąpię sobie od razu do y, ustawienia odpowiedniego tej krokwi względem tarczy, tak żeby wszystko było jak należy, przede wszystkim bezpiecznie.
Gdzieś zaginęły moje rękawiczki i niestety na gołe rączki popracuję dzisiaj. Co z B H P nie ma niby nic wspólnego. A może tyle ma wspólnego, że właśnie nie ma nic wspólnego. Ale raz nie zawsze. Nikomu się jeszcze krzywda nie stała od takiej pracy. Dobra. Jak widać, krokiew jeździ, bo ustawia się względem linii. Skubana, twarda jest, powiem wam, twarda jest. Mhm. Jeszcze kawałeczek. Pewnie usłyszę, że za długie filmiki i za dużo gadam. Trudno. To i tak w ogóle dziwne, że aż tyle gadam. Z reguły mało mówię. Taka moja natura. Jeszcze chwileczka, chwileczka. Pewnie widzicie, jak tam się ładnie kręci. Decha w obiektywie. No nie mogę jej ustawić. I co ja mam teraz zrobić? Po prostu kombinować. Kombinuj, kombinuj. Dobrze. Jest w linii. Zablokujemy stół. Dopychamy. Zakładamy ścisk, który wczoraj pokazywałem. Od razu przejdzie test bojowy. To dość ważny test. Przynajmniej jak dla mnie. No bo przecież to samoróbka. W pewnej części. No ale jakoś się sprawdza. Dobrze. Już mamy wszystko ustawione. Decha siedzi solidnie. Jeszcze pozwolę sobie założyć okulary z tego względu, że będzie się ostro pylić. Nie chciałbym, żeby w trakcie coś wpadło mi w oczy i odwróciło moją uwagę całkowicie niepotrzebnie. Na odpowiednią wysokość spuścimy sobie Osłonę odciągu. Przejdziemy do włączenia od samego odciągu w tej chwili, także teraz powstanie dość duży szum, ale taki będzie przy rozcinaniu. Teraz spadła szczotka. Teraz czas na uruchomienie samej piły. Włączymy napięcie. Pan Gaduła się rozkręcił. Piła gotowa, obroty ustawione z uwagi na wielkość tarczy trzy i pół tysiąca obrotów, bo to tarcza czterysta. I piła start. I praca w re. Piła stop, a tarcica wstępnie rozcięta. Drugi etap rozcinania będzie bardzo podobny do pierwszego, z tą różnicą, że tu nie będę robił już żadnej linii. Po prostu w miejscu, w którym jest najwięcej tej tarcicy, czyli tutaj, najwięcej, najmniej, czyli wyznaczam sobie optycznie tak linię prostą, biorę miarkę, mierzę, wyszło mi tutaj, bo zmierzyłem wcześniej dwadzieścia dwa centymetry, na tyle będę ustawiał przykładnicę wzdłużną i przesuwał już tylko do niej. I dalej zwykłe, proste cięcie i zostanie mi goła deska do pokrojenia na lamelki. Chciałbym też pokazać, że precyzja mojej pracy jest też niesamowicie wysoka dzięki tej przykładnicy i temu elektronicznemu przymiarowi, gdzie można sobie do dziesiątki ustawić dokładny wymiar i tak jak chciałem mieć te dwadzieścia dwa centymetry, no to Delikatnie sobie ustawiamy. O, przejechałem. Bum, bum, bum. A jak? Blokujemy. Mamy tutaj mikroregulację, gdzie dojedziemy bardzo dokładnie do żądanego wymiaru. Precyzyjne dwieście dwadzieścia i inaczej być nie może. Bardzo ważne, bardzo istotne, jak chce się dbać o precyzję i wysoką jakość. A jakość wysoka jest według mnie bardzo ważna. I cóż mogę powiedzieć? Pierwsza decha rozcięta. Odciąg chodził, ale jakby nie było. O, tu wszystko widać. Odciąg pracował, a po pracy odciągu dodatkowo będę musiał ja popracować, ale nie tyle co ostatnio po płycie. No. Pierwsza rozcięta, kolejny rozcinamy w poniedziałek. Struganko i co więcej, klejenie. Klient czeka. Klient cierpliwy, klient łaskawy. Jak się rozcinało? Bezapelacyjnie bardzo dobrze, jeśli chodzi o pracę piły, jeśli chodzi o moje doświadczenie, to go nabywam, ale jestem dokładny w tym, co robię, także myślę, że będę się tu uczył tego wszystkiego nieustannie, a z wielką ochotą, bo bardzo lubię pracę z drewnem. Tak samo jak ze zdjęciami. A jak się rozcinało sam jesion? Źle. Z tego względu, że skubaniec dobrze się klinuje. Dobrze nie jest czymś pożądanym <laughs> w tym wypadku. Klinuje się bardzo dobrze, co utrudnia pracę. Trzeba niestety go delikatnie rozchylać mimo klina rozszczepiającego na końcach, żeby ułatwić mu przejście między przykładnicą a tarczą. Aczkolwiek przykładnica i tarcza i tak się nie pokrywają, z tego względu, że jakby się zablokowało to wszystko, no to byłby piękny odrzut. I nie wiem, czy tylko na odrzucie by się skończyło. No pewnie tylko na odrzucie, tylko nie samej deski, ale też i mnie od tej deski. No dobra, na dzisiaj starczy. Idę spać. Dobranoc.